Pierwszym testem będzie wotum zaufania, o które zwrócę się do Sejmu w najbliższym czasie.
Ta zapowiedź padła z ust premiera w poniedziałek wieczorem, a zgodnie z jego planem wniosek o wotum zaufania dla rządu miał być głosowany w Sejmie w środę. Jednak już wiadomo, że nic z tego nie będzie, ponieważ koalicjanci zaczynają się Donaldowi Tuskowi stawiać jak nigdy dotąd. Pierwszy był marszałek Sejmu Szymon Hołownia, który o planach Tuska dowiedział się na konferencji prasowej od dziennikarzy i zareagował na to oburzeniem oraz niezwykle ostrym, szczególnie jak na politycznego chihuahua, szantażem.
Co tam się wydarzyło?
Napisał premier, że zwróci się o wotum zaufania dla rządu, czyli to.
Dobrze, to ja dzisiaj w takim razie jasno powiem, że uważam, że to zły pomysł i zastanowimy się, jak głosować w takim głosowaniu. No powiem to zupełnie wprost. Znaczy nie może nas premier stawiać też pod ścianą i bez uzgodnienia, jeżeli jesteśmy częścią tego rządu i częścią tej koalicji, być zaskakiwani takimi newsami w takim trybie. Kropka. Być może wstrzymamy się od głosu. No nie możemy w ten sposób.
Również marszałek senior obecnego Sejmu Marek Sawicki z Polskiego Stronnictwa Ludowego jednoznacznie stwierdził, że Tusk nie może już być premierem i powiedział, że jeżeli koń nie ciągnie, to zmienia się konia, a nie podstawia mu lżejszy wóz. Po tym wszystkim i po spotkaniu z koalicjantami Donaldowi Tuskowi, mówiąc jego własnym bezczelnym językiem, zmiękła rura i zmienił zdanie: nie będzie sejmowej weryfikacji jutro, lecz dopiero za tydzień. A przez ten czas w polskiej polityce wydarzyć się może naprawdę wszystko, co szczególnym przerażeniem napawa właśnie Donalda Tuska. Tomasz Gdula, zapraszam na najnowsze wydanie programu Polskość to normalność. Witam Państwa w biało-czerwonej enklawie YouTube'a, na kanale, wokół którego w ostatnich miesiącach zbudowaliśmy liczącą już ponad 190 tysięcy członków społeczność polskich patriotów. Nigdy nie prosimy tu Państwa o żadne wpłaty, wsparcie materialne, kawki i inne gratyfikacje. Jedyne, o co prosimy z pokorą i serdecznością, to to, by wszyscy, którzy czują się polskimi patriotami, łaskawie kliknęli przycisk subskrybuj. Dla nas bezcenny, gdyż dzięki temu niezależne komentarze wygłaszane zawsze z polskiego punktu widzenia docierają do szerszego grona naszych rodaków. Pierwsze starcie z Donaldem Tuskiem wyraźnie wygrał marszałek Sejmu Szymon Hołownia, co może dziwić, gdyż z kampanii prezydenckiej wyszedł on bardzo poobijany z wynikiem 4,99%, a więc kompromitującym dla marszałka Sejmu i lidera jednej z partii koalicyjnych. Jednak teraz, po klęsce Rafała Trzaskowskiego i Donalda Tuska, lider Polski 2050 wyraźnie odzyskuje rezon. Na dzisiejszej konferencji prasowej oświadczył:
Wczoraj mówiłem Państwu Bo pojawiła się informacja o tym, że pan premier chce złożyć wniosek o wotum zaufania w stosunku do swojego rządu. Pojawiła się informacja, że to ma być szybko. Przekonałem pana premiera, że powinniśmy z tym jednak chwilę poczekać.
I to, że przepychanka została wygrana przez Hołownię, potwierdził sam Donald Tusk podczas wtorkowego posiedzenia rządu.
Zwróciłem się do liderów koalicji 15 października w czasie naszego wczorajszego spotkania z kwestią wotum zaufania dla rządu. Pan marszałek Szymon Hołownia zaproponował, aby głosowanie, ten punkt odbył się w środę 11 czerwca, czyli za tydzień.
Na chwilę obecną głównym i jedynym celem Donalda Tuska jest trwanie przy władzy i sprawowanie stanowiska premiera jak najdłużej się da. Jednak koalicjanci mają zupełnie inne cele. Nie podoba im się również to, że premier od samego początku zamierza iść na wojnę z prezydentem Karolem Nawrockim, o czym wprost powiedział w swoim poniedziałkowym orędziu.
Jeśli trzeba, będziemy rządzić i podejmować decyzje także przy próbującym blokować dobre zmiany prezydencie. Doświadczenie już mamy.
Mniejsze partie tworzące koalicję mają jednak pełną świadomość, że taka polityka będzie dla nich zgubna. Koalicja Obywatelska jakoś tam przetrwa, ale oni do kolejnego Sejmu już nie wejdą. Mam na myśli Lewicę oraz tak zwaną Trzecią Drogę. Tak zwaną, ponieważ de facto już nieistniejącą, ale takie partie jak Polskie Stronnictwo Ludowe i szczątkowa, bo szczątkowa, ale jednak Polska 2050 cały czas funkcjonują i ich celem nie jest polityczna śmierć w 2027 roku.
Potrzebujemy dzisiaj, proszę Państwa, zupełnie innego rozwiązania. I proponujemy takie rozwiązanie. Takim rozwiązaniem jest rząd techniczny. Rząd, który będzie, podobnie jak prezydent, bezpartyjny, ale to nie oznacza, że podobnie jak prezydent, tak intensywnie wspierany przez Prawo i Sprawiedliwość.
Ta propozycja Jarosława Kaczyńskiego to kolejny game changer w polskiej polityce, ponieważ może oznaczać dekompozycję koalicji 13 grudnia. Koalicja rządowa ma w tej chwili w Sejmie zaledwie kilkanaście głosów przewagi i przez najbliższy tydzień naprawdę wiele może się w tym układzie sił zmienić. Pojedynczy posłowie zarówno z PSL-u, jak i Polski 2050, a być może również posłowie partii Razem, która już nie należy do koalicji 13 grudnia, zechcą wesprzeć propozycję Jarosława Kaczyńskiego, szczególnie że swój pomysł na polityczną przyszłość Polski w najbliższych miesiącach ma również Konfederacja.
Jeżeli PSL chce przetrwać, powinien wziąć odpowiedzialność, wystawić swojego kandydata na takiego premiera technicznego, mieć rząd mniejszościowy I wziąć pełną odpowiedzialność za Polskę, przygotować uczciwe wybory. One mogą być w normalnym terminie przez 2 lata, ale Bodnar musi odejść, Nowacka musi odejść, przestać niszczyć naszą szkołę, powinni przestać niszczyć naszą gospodarkę.
To wszystko powoduje, że Donald Tusk nie będzie spał spokojnie. Oczywiście użyje swoich metod szantażu, zastraszania, brutalności wobec koalicjantów. Oni to doskonale znają i poniekąd już się na to uodpornili. Tusk jednak nie jest w tej chwili przywódcą zwycięskiego ugrupowania, które sięga po pełnię władzy, ale politycznym przegrywem i tak właśnie patrzą na niego wszyscy w koalicji. To wszystko powoduje, iż Donald Tusk 11 czerwca naprawdę może przestać być polskim premierem. To byłaby wielka szansa na powrót do normalności i odrzucenie polityki nienawiści, której twarzą jest ten zacietrzewiony premier. Czy tak będzie? Pokażą najbliższe dni, ale na pewno warto przyglądać się wydarzeniom zarówno w koalicji, jak i w ugrupowaniach opozycyjnych zasiadających w Sejmie. Wszystko bowiem wskazuje, że przed nami czas wielkich zmian zapoczątkowanych tą najważniejszą, zwycięstwem Karola Nawrockiego w wyborach prezydenckich. Dajcie Państwo znać w komentarzach, czy wierzycie, że Donald Tusk może 11 czerwca utracić większość parlamentarną, że koalicjanci powiedzą mu nie, czy jednak zwycięży koniunkturalizm i chęć trzymania się u stołków jak najdłużej się da, nawet za cenę niechybnej politycznej śmierci po najbliższych wyborach. Proszę o komentarze i o łapki w górę. One bowiem niezwykle pomagają w rozwoju kanału i rozpowszechnianiu naszych filmów. Kłaniam się. Do zobaczenia.